Cześć, witam Was w kolejnej części analizy projektowej kryptowaluty, w którym to zajmiemy się projektem Fantom. Serdecznie zapraszam Was do wysłuchania i do obejrzenia tego odcinka. Projekt Fantom planuje być platformą przeznaczoną do tworzenia smart kontraktów. Chce wyróżniać się tym, iż zaimplementowane to zostanie na modelu matematycznym DAG, czyli Directed Acyclic Graph. Jest to specjalny model pewnego rodzaju grafu, który charakteryzuje się tym, iż transakcje mogą być tutaj wykonywane równolegle, nie tak jak ma to miejsce w tradycyjnym blockchainie. Także zdecydowanie pod względem zwiększenia wydajności rozwiązanie jak najbardziej prawidłowe. Niestety bardzo trudne do wykonania, jeśli to jednocześnie ma być platformą do tworzenia smart kontraktów, z tego względu, iż tutaj dosyć trudno jest zapewnić bezpieczeństwo związane właśnie z transakcjami, unikaniem wszelkiego rodzaju nadużyć na takim właśnie modelu matematycznym. Przyjrzyjmy się dokładnie, co tutaj w tym projekcie się dzieje. Portal CoinPaprica, tutaj zakładka Code Progress jest pusta z powodu prawdopodobnie skryptu po stronie portalu CoinPaprica. Zakładka Overview. Widzimy, iż projekt jest ten cały czas na etapie tworzenia. Także zaraz zobaczymy, co tam tak naprawdę w tym projekcie się dzieje. Fantom Foundation, implementacja protokołu konsensusu zaimplementowana w języku Go. Także rozwiązanie jak najbardziej prawidłowe. Przejdźmy do może na początek release'ów. Tutaj widzimy, że ostatni release candidate został wydany 3 stycznia, także już dosyć dawno. I jest to wersja RC, czyli jest to wersja Release Candidate, nie jest to finalna wersja, która, że tak powiem, może być używana na środowisku produkcyjnym. Także tutaj pewnego rodzaju widoczne jest opóźnienie. Issues. Na chwilę obecną 32 otwarte, 38 zamkniętych. Dosyć mała aktywność z tym związana. Dosyć dużo czasu minęło od zgłoszenia ostatniego issue, 25 dni. Brak jakichkolwiek komentarzy w tym zakresie ze strony zespołu, także dosyć też Trochę dziwne traktowanie tego produktu. Pull requesty. Tutaj widzimy, że mamy 7 otwartych, ponad 260 zamkniętych, także dosyć pokaźna liczba. Większość z nich czeka jednak cały czas na możliwość zmerdżowania, czyli dołączenia do głównej gałęzi kodu. Zakładka Projects. Tutaj widzimy właśnie implementację protokołu Lachesis. Ostatni update 10 stycznia tego roku, także również dosyć dawno temu. I widzimy, że cały czas tutaj jeszcze jest parę rzeczy do zrobienia. Dwie są ciągle w trakcie realizacji. Oczywiście spora większość jest już uznanych za zakończone, za wykonane. Także uwagę powinno zwrócić to, iż projekt ostatnio był aktualizowany tutaj w styczniu tego roku. Co się od tamtej pory tutaj dzieje? Może po prostu prace zostały przerzucone na inne komponenty całego systemu w innych repozytoriach. Zakładka wiki, tutaj wprowadzenie teoretyczne do właśnie tego protokołu. Security, no niestety nie znalazłem programu Bug Bounty, nie ma żadnej polityki zarządzania podatnościami. Domyślam się, że wynika to z tego, iż projekt jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Z drugiej strony otwarty mamy już testnet, także na pewno jakieś błędy są znajdywane. Niestety nie wiadomo, w jaki sposób mają być zgłaszane do zespołu. Zakładka Insights, widok z ostatniego miesiąca. Widzimy dosyć dużo, 23 zmerdżowane pull requesty, 4 otwarte. Także jak na miesiąc pracy dosyć tutaj się działo. Co z tego wynika? Zaraz się przyjrzymy. Jeśli chodzi o roadmap tego projektu, to niestety na stronie głównej nic takiego nie znajdziemy. Roadmap znalazłem dopiero na witrynie Binance, Binance dokładnie Research. Tutaj widzimy swego rodzaju podział na kwartały. Widzimy również, możemy sprawdzić, co w tym roku powinno zostać zrealizowane. Ciekawostką jest tutaj to, że w komentarzach mamy umieszczone linki do repozytoriów na GitHubie. Także zweryfikujmy to. W pierwszym kwartale tego roku powinna być zrealizowana maszyna wirtualna, kompatybilność z Ethereum Virtual Machine. Przejdźmy sobie na repozytorium tego projektu.
Niestety nie widzimy tutaj żadnej wersji release, co mogłoby świadczyć o tym, iż żadna finalna wersja tego projektu nie została wydana. Mam natomiast tutaj informację, że powinna zostać wydana w pierwszym kwartale tego roku. Jeśli przejdziemy dalej, to zakładka Issues. Tutaj widzimy parę zgłoszonych issue, które od czerwca, nawet od stycznia, a nawet od października tego roku nie zostały zamknięte. Jedna nawet oznaczono jako bug, czyli istotne issue, które powinno być rozwiązane, zanim ten projekt stanie się wersją zdolną do opublikowania na produkcji. Także tutaj mamy już drobną rozbieżność z roadmapą. Kolejna wersja, czyli EVM, implementacja w języku Rust. Tutaj również nie mamy żadnych wersji release. Ostatnie jakieś commity, jakieś działania na tym repozytorium również na początku tego roku. Dobrym znakiem jest chociaż to, że tutaj nie ma żadnych zgłoszonych issue. Także powiedzmy, że ten projekt tak pół na pół można uznać za osiągnięty, ale tak jak wspominałem, ani jeden, ani drugi projekt nie ma wersji release na GitHubie. Oczywiście takie wersje release mogą być wydane wewnątrz zespołu. No niemniej jednak, jeśli społeczność chciałaby ten projekt również uruchomić, na tę chwilę musi to zrobić samodzielnie, nie może skorzystać tutaj z pomocy zespołu i pobrać sobie takiej wersji release w celu jej uruchomienia. Także ja bym to uznał za rozbieżność i na tę chwilę niezgodność z roadmapą. Kolejna kwestia, tutaj cały czas, jeśli chodzi o implementację protokołu Lachesis, tutaj mamy właśnie in progress, planowane zakończenie trzeci kwartał tego roku i jest to to właśnie repozytorium, które przeglądaliśmy wcześniej. I tak jak wspominałem, jeśli chodzi o wersję release, mamy tutaj wydanie z stycznia tego roku, mamy wydanie RC, czyli Release Candidate, nie mamy finalnej wersji release, ale zakładam, że tutaj jeszcze mamy trochę czasu, pewnie jakaś obsuwa delikatna też będzie. No niemniej jednak myślę, że tutaj zespół w tym terminie się raczej nie wyrobi. Z ciekawych rzeczy odnośnie tego projektu, I jeszcze tutaj możemy sobie zobaczyć w pliku README jest takie ciekawe features, które jakbym zakładał po implementacji poszczególnych tutaj elementów wymienionych w tym miejscu, powinno to zostać odhaczone i uznane za wykonane. Z tego względu zweryfikujmy sobie właśnie chociażby ten plik README, czy on był na bieżąco update'owany. Przejdźmy sobie do blame i tutaj kawałek niżej znajdziemy właśnie ten fragment pliku README. Teraz klikniemy na ten i zobaczymy, że całe to zostało wrzucone na repozytorium w jednym czasie. Także nie było tak, iż zespół sukcesywnie to uaktualniał, trwały prace, prawda, commity, zamykane issue, merge'owane pull requesty i odhaczane poszczególne części, tylko po prostu zostało to wrzucone jednorazowo na repozytorium GitHub i od tamtej pory, czyli dokładnie od 21 grudnia 2018 roku, nie zostało to w żaden sposób zmienione, nie było żadnej ingerencji w ten kawałek pliku README, co też jak dla mnie przynajmniej wydaje się trochę dziwne. Tutaj wspominałem, że na stronie głównej projektu nie mamy roadmapy, mamy tylko takie archiwalne wiadomości. Oczywiście zespół wrzuca update'y techniczne na swoim blogu, na portalu Medium. Także tutaj sygnalizuje cały czas aktywność. Jednak ta aktywność, to jak pokazałem wcześniej, nie pokrywa się z tym, co powinno być, jeśli chodzi o roadmapę. Ale pamiętajmy o tym, że projekty tak wysokiego ryzyka i innowacyjne, a tutaj w tym przypadku implementacja smart kontraktów na DAG-u zdecydowanie takim jest, na pewno będzie miała spore opóźnienia. Do wglądu jeszcze mamy oczywiście testnet, który został uruchomiony dla tego projektu. Mamy również możliwość zobaczenia na portfel przeznaczony dla właśnie tego projektu Fantom. Jeśli chodzi o ten projekt, to na ten moment to już wszystko. Dziękuję Wam za poświęcony czas i obejrzenie tego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, proszę o pozostawienie ich w komentarzach. Jeśli chodzi o moje zdanie na temat tego projektu, myślę jeszcze, że jest dużo za wcześnie, żeby go w jakiś sposób ocenić. Na tę chwilę To jeszcze raz powtórzę, to jest to projekt bardzo ryzykowny i bardzo trudny w implementacji, co właśnie wynika z założeń, czyli implementacja smart kontraktów na DAG-u. Oczywiście będą one szybkie, będą one skalowalne. Niestety tutaj istnieje duże niebezpieczeństwo, jeśli chodzi o właśnie bezpieczeństwo tego rozwiązania. Dodatkowo brak programu Bug Bounty, że tak powiem, czyni ten projekt jeszcze bardziej ryzykownym. Konkurencja w zakresie platform smart kontraktów jest dosyć duża. Nie są to łatwe projekty, wymagają one szeregu komponentów do działania, wymagają one prowadzenia dokumentacji dla deweloperów. Tutaj nie mamy na razie informacji, jak i w czym te smart kontrakty miały być tworzone na tej platformie. Także należy ten projekt jeszcze śledzić na bieżąco i nie zwracać uwagi na informacje odnośnie partnerstw, ale zwracać uwagę właśnie na konkretne kamienie milowe osiągane przez ten projekt. Dziękuję, zapraszam Was również do oglądania filmów na pozostałych kanałach społeczności Kryptonarodu. Dzięki, cześć.